Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii 1001 Drobiazgów chciałbym Państwa namówić na zainteresowanie się drewnianymi rowerami. No, jest to obecnie bardzo, bardzo modne. Niedawno w telewizji na Galileo oglądałem jakąś audycję, że są robione drewniane rowery, które kosztują dziesiątki tysięcy euro. No, nie będziemy mówić o tak drogich rowerach, ale będziemy mówić o starych rowerach. Proszę zwrócić uwagę, jest to wspaniała wyścigówka firmy Kamiński w Warszawie. Pan Kamiński w ten sposób się tutaj opisywał na rowerze. Jest to oryginalna jeszcze farba na tym rowerze. Tu oczywiście mamy tabliczkę pana Kamińskiego, gdzie właśnie możemy zobaczyć tą firmę. Proszę zwrócić uwagę, te gumy wspaniałe tutaj na tej aerodynamicznej kierownicy i proszę zwrócić uwagę na drewniane felgi. W tym rowerze te felgi są wykonane z drewna. Oczywiście może wtedy już jeszcze nie było aluminium, może nie było tych kosmicznych różnych materiałów, ale drewno jako stary taki archaiczny materiał bardzo dobrze się spisywał, jeżeli chodziło o felgi. Mamy tutaj specjalny katalog wrocławskiej firmy Wedlera. On jest właśnie specjalnie poświęcony rowerom. Tu oczywiście możemy różne takie rzeczy rowerowe obejrzeć, takie bardzo ciekawe. Tu też musiał być bardzo dobry katalog, bo proszę zwrócić uwagę, jak myszy go bardzo ładnie tutaj objadły. Tu mamy torebki do narzędzi i różne takie rowerowe części. Ale najważniejsze jest to, proszę tutaj zobaczyć, Holzfelgen i mamy wykonane z drewna właśnie te felgi. Te felgi, które Państwo przed chwilą widzieli na rowerze Kamińskiego. Tutaj są pokazane profile i te wszystkie właśnie tutaj są wykonane z drewna, czyli jest to element drewnianego roweru. Tu oczywiście jakieś tam kolejne korby, przekładnie, różne takie rzeczy, które w rowerze są bardzo, bardzo przydatne, ale cały czas mówimy o drewnianych rowerach, czyli mamy Kamińskiego, który ma skórzane siodełko, oczywiście żelazną, metalową ramę, ale ma drewniane felgi. Ale przejdźmy teraz do clou naszego dzisiejszego spotkania. Jest to mój nowy nabytek, który tylko krótko będzie u mnie. Proszę zwrócić uwagę, wspaniała jesionowa rama do roweru. Sama rama. Tu jest oczywiście czołowa rura, gdzie tu jest przymocowane siodełko. Tu powinna być kierownica. To wszystko jest wykonane ze wspaniałego jesionowego profilu i oczywiście okute takimi blachami. Tu specjalnie zwracam uwagę, jest oryginalna, nieruszana tabliczka firmy, która zrobiła ten rower. Jest to firma Drescher & Knoll Fachrad Fabrik. Firma się nazywała Damon i co najważniejsze, ta firma mieściła się w Legnicy, czyli 40 parę kilometrów od Leszna robiono takie wspaniałe rowery.
W goglach nie udało mi się nic znaleźć o tej firmie, ale nie ukrywam, że zdobyłem tą ramę z myślą o moim znajomym, który w Wieliczce ma wspaniałe prywatne muzeum starych rowerów, posiada tam ponad 400 rowerów i tylko na krótkie słowo, że mam drewnianą ramę do roweru z Legnicy, bardzo, bardzo jest tym zainteresowany i za parę tygodni znajdzie się ta rama w jego kolekcji, ponieważ bardzo często nabywam przedmioty po to, żeby je dostarczyć ludziom, którzy mają wąską specjalizację. Ta wąska specjalizacja polega na tym, że ten pan, to jest www.cykliści.wieliczka.pl, jego tam jest strona internetowa, ale do czego zmierzam? Ma 400 rowerów i motorowerków takich do pojemności 100 cm. Oczywiście całą kolekcję silniczków takich na koło do roweru i ponad 3000 dzwonków, lamp i karbidowych, i świecowych, i benzynowych, i torebek, i takich różnych elementów. Ale naprawdę macie Państwo rzadką okazję obejrzeć ramę, która sądząc z technologii ma na pewno więcej niż 100-120 lat. Jest to wspaniały kawałek jesionowego drewna, okuty metalowymi elementami i na tamte czasy musiał to być bardzo ciekawy rower. Proszę zwrócić uwagę, jaka mała odległość jest między kierownicą a siodełkiem, czyli ktoś siedząc tu na siodełku musiał mieć tą kierownicę wypuszczoną do przodu i siedział bardzo wysoko i bardzo sztywno. No, ten jesionowy element zachował się w wspaniałym stanie. Ja nie ingerowałem w ogóle w tą ramę, jedynie wyeksponowałem ją w ten sposób, żeby można było ją obejrzeć i bardzo się cieszę, że ta rama zasili naszego fajnego polskiego kolekcjonera, który w Wieliczce zajmuje się właśnie pokazywaniem tego typu starej, takiej wczesnej motoryzacji, ponieważ bardzo często firmy zaczynały w ten sposób, że robiły maszyny do szycia, rowery, później motocykle, później zaczęły samochody. Możemy to na przykład prześledzić na firmie Opel, która właśnie zaczynała na rowerach i maszynach do szycia, a później robi te wspaniałe samochody. Także jeszcze raz zwracajmy uwagę na drewniane rowery. Oczywiście możemy się fascynować tymi nowoczesnymi, kosmicznymi technologiami, jakie są dzisiaj wykorzystane przy produkcji tych współczesnych rowerów, ale tutaj mamy okazję zobaczyć naprawdę myśl techniczną wkutą Trochę w metal wpracowaną w jesionową ramę i wspaniała firma Damon w Legnicy, która robiła tego typu rzeczy. Także zapraszam na rowery, zapraszam dużo jeździć rowerami, a tego typu rzeczy niech spoczną w galeriach czy w muzeach, żeby następne pokolenia mogły coś takiego obejrzeć. Dziękuję uprzejmie.